Beczka już podpięta, jedziemy. Jak widzicie, wszystko gra i buczy pomału, bo mało powietrza. Widzicie nawet, jak ona krzywo stoi. Ja naokoło przejadę, bo brama zamknięta. Chyba aż tam takiego mocnego kapcia nie ma. Chyba maszynki nie wciągnie. Mi się wydaje. Nie jest tak źle, dobra. Jedziemy. A, to nie. Zmarznięta ziemia, -1 jest. Było 2, pojechałem samochodem, co niedawno wróciłem. Trochę spada, ale wiatr jest. Więc, no wiecie, wiatr potęguje. Wczoraj było cieplej. Cofnę jak najbliżej, napompujemy i ciągniemy, jak to mówią. Lucek daje radę se z taką twardo, to nie ma mokradła, to idzie. No co jest? Mieścimy się z tym. A u was jak tam? Co tam robicie? O, kamera. Zaraz bierze, że ktoś na podwórku obcy. No dobra, widzimy się za chwilę.